O, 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 zdążę, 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 zdążyłem, zdążyłem. Mogę na spokojnie poczekać. I lecimy teraz dalej. Hua, hua, hua. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Crash Bandicoot trzy Warped. I bez zbędnego przeciągania jedziemy dalej do tym razem naszego czwartego bossa w tej grze, którym będzie oczywiście N. Gin, który sam się nam przedstawił i to po raz pierwszy w historii tej serii nie będziemy grać Crashem, a kogo? Więc ty chcesz przejść kilka rundek, kiedy to się skończy, zobaczymy, kto jest przestarzały. I fade away and classify myself as obsolete. Obsolete! <laughs> Musiałem znowu zrobić ten żarcik, bo to jest ten, za dużo tego wrestlingu ostatnio. Oczywiście mamy tutaj walkę z N. Ginem, w którym, no, coś, co powiem ciekawostkę, to jest oczywiście pierwsza faza tej walki, ponieważ e, najpierw oczywiście będziemy walczyć przeciwko robotowi to. Coś nie mogę trafić jakimś cudem, nie wiem dlaczego. O, chwila, myszkę. Oczywiście on będzie tu walczył i musimy ten, wcelować w te świecące się... Aj, dostałem niechcący, więc już nie będzie niestety na komplecie. Musimy celować oczywiście w te żółte punkty, które tu są, ponieważ one mu odbiorą trochę życia. Oj, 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 dobra, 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 spokojnie. A, nie dam rady niestety, ale może chociaż teraz, o właśnie! Musimy celować te żółte punkty, które mu zabiorą życia i im więcej tego zabierzemy oczywiście, to będzie i tym lepiej. Już dałem tutaj pięć punktów, znaczy trzy punkty teraz, wiem, że się mylę, ale to są te emocje. I jeszcze czwarty punkt, i jeszcze jeden został, musimy tu tylko zestrzelić, uwaga, uwaga, czy będzie to będzie, czy będzie? Pokonamy tego N. Gina? Tak jest, pokonamy się. I kiedy myślimy, że to będzie koniec walki, otóż nie, to jeszcze nie koniec. W teraz dokładnie w magiczny sposób dołącza do nas pura, a tymczasem zaczyna się drugi etap walki teraz z N. Ginem, którym będzie troszeczkę trudniej. I od razu uprzedzam, celujcie w ten czarny punkt na samym dole. Od razu, nie wahajcie się, ponieważ jeżeli go szybko wyeliminujecie, to będziecie mieli z tym z głowy. O właśnie. I teraz można ten, celować inne punkty. Od razu powiem tak, że to jest mój ulubiony... A, lagi, nie musicie mi tu przeszkadzać. To jest mój ulubiony boss z całej gry. Uwielbiam z nim walczyć za każdym razem. Au, nawet dostaję właśnie taki, bo to jest... To jest boss, boss, po prostu boss taki, no... inny, taki nietypowy właśnie jak na standardy gry, że zawsze to wiecie, walczyło się raz i się wygrywało, a tutaj tu trzeba trochę się jednak namęczyć, żeby pokonać go oczywiście. Dobra, kolejny etap już zgładzony. A, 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 dobra. Zostały jeszcze, zostały jeszcze tylko dwa i jeden. I teraz tylko tu musimy wystrzelić i będzie po wszystkim. Czekamy jeszcze, uwaga. A, a dobra, mogę dostać trochę. Dobra, bla, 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 bla. Ta, i mamy go!
No niestety, jeszcze raz dostałeś i w nagrodę za to, że go pokonaliśmy, dostajemy tak zwaną owocową bazukę, która na pewno nam się przyda w przyszłości.
To zabawne, jak historia znów się powtarza. Po raz kolejny N.Gin nie zdołał cię pokonać.
Co? W tym celu musimy cię zniszczyć!
O, moja obolała głowa. Nie czuję się sobą ostatnimi czasy. A więc koniec jest na horyzoncie. Zbierz kolejne pięć kryształów i znowu pokrzyżujesz mój plan. A czy na pewno?
Ty nie bądź taki pewny, Cortex, bo może być tak, że jeszcze się z tobą spotkamy oczywiście. Ale jako że oczywiście go pokonaliśmy, to mamy czwarty świat z głowy i jako że jeszcze ten został nam ostatni świat, to możemy przejść kolejne dwa poziomy. Ja pokażę w tym poziomie numer dwadzieścia jeden, jak wygląda ta bazuka, ale najpierw przejdźmy do poziomu numer dwadzieścia jeden, który się nazywa Gone Tomorrow, czyli w tłumaczeniu przeminęło jutro. I to jest takie stwierdzenie typowe do przyszłości, że idź jutro, wyjdź, idź dzisiaj, wyjdziesz jutro, takie typowe. O, czy się uda? Tak jest, już się bałem, że od razu zrobię faila na sam start, ale na szczęście tak się nie stało. Dobra, kolejny oczywiście tutaj poziom z tych, z przyszłościowych. O, ładne kombo mi tu wyszło, obydwu rozwaliłem te kamerki, wiecie, jest akurat tutaj w porządku, tak, tak, lecimy dalej. O kurde, tych wrogów nigdy nie lubiłem, bo oni ten, strzelają i ten, o. I kiedy no strzelą właśnie, to musimy celować ich, no nie powiem, nie boję się tego powiedzieć, w ich tyłek po prostu. O ty cholero! No niestety mam już faila, bo ten za długo przytrzymał. Skąd miałem wiedzieć kiedy? Ach, niestety już pierwsze momenty failu po prostu. Dobra, dobra, dobra. A, tym razem nie skosiłem. Poczekam chwileczkę. O, to teraz będzie dobrze. Bla, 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 dobra. Tym razem będę tak mówił sobie, bo to... Bo przynajmniej daję radę przejść wszystkie poziomy. Opa, dobra, wystawiaj swój tyłeczek i dziękujemy. Teraz poczekam cierpliwie, żeby nie było... Bo ty może... O, ty cholero! Dobra, mam cię w nosie. Ty spadaj i zaraz szybko to przeminiemy oczywiście. Myślałem, że to szybciej pójdzie. Ale jak zwykle, Adi, dlaczego ty masz takie nadzieję, że ty przejdziesz to szybko, jak i tak musisz się trochę namęczyć jednak na tych poziomach. Cały w końcu ja. Chcesz szybko, a musisz... Dobra, ja to przejdę dalej, bo już się zaczynam trochę nerwicować. Ale to nie jest takie nerwicowanie, że o, że będę rzucać kurde pagiem. Pagiem. Nie wiedziałem, że mój pad nazywa się pagi. Teraz to jest nowe określenie, nowe słowo młodzieżowe, które zostało nominowane do tego, do nagrody. Pog, pogy, czy jakoś tak. <laughs> Dobra. Spadaj! Ty też spadaj!
No nareszcie, Jezu, oszczędziłem wam, kurde, patrzenie, jak bez przerwy padam. Uwierzycie, że akurat kiedy ten, kiedy włączyłem na chwilę nagrywanie, to padłem z pięć razy przez to? Dokładnie, kurczę mać, pięć razy. Bo one są takie wredne, że chcesz naskoczyć i nic z tego nie wyjdzie. Oho, mamy tu ukryte, widzę, skrzynki. Dobrze, że chociaż miałem ten checkpoint. A dam radę tak zrobić? No niestety, nie dam rady. Bo chciałem to zrobić bardzo szybko. Dobra, nie, Adi, poczekaj, poczekaj. Musisz to niestety przeboleć, musisz przeboleć tego robota. Bo tak to ty nie przejdziesz. Sorry, ale dla ciebie szybkość to nie jest dzisiaj dobry ten, dobra domena. Musisz jednak być cierpliwy, mój drogi przyjacielu, jeżeli chcesz oczywiście przejść wszystkie te poziomy, tak jak tutaj widać po prostu. Mam tu przygotowane wszystko co i jak, ale pozwólcie, że ja poczekam z tym, jak dojdziemy do bonusu, bo jestem wręcz w stu procentach pewny, że będzie bonus. Dobra, czy tu coś będzie? Nie. Dobra, to mogę ten rozwalić. I wiecie co, ja bym spróbował to zrobić, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie, dlatego zaryzykuję i tym razem nie zdobędziemy tego wszystkiego, bo nie chcę się niepotrzebnie męczyć. Zresztą i tak już za dużo tych żyć straciłem. Mam ich sześćdziesiąt, a powinno być co najmniej ich mniej. No ale trudno. Mamy checkpointa kolejnego, mam już kryształ na szczęście. Zajmiemy się tym z przechodzeniem oczywiście tych yy, przechodzeniem wszystkich skrzynek, no jak dojdziemy do stu pięciu procent może w przyszłości, zobaczymy. O, tutaj poczekam cierpliwie, bo to poleci do mnie naprzód. Dobra, spadaj głupia kamerko, bo ciebie tutaj nie chcę, chcę po prostu lecieć do... Jezu, Jezu, ale miałbym tego. A, uciekam, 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 uciekam. Bum, dobra, i teraz tu. O, chyba źle zrobiłem. Chyba źle zrobiłem, mi się wydaje, tak jest, ale no... Mówiłem, ja nie mam, ja nie chcę przechodzić do tego. A, dobra, bonus, super. Mam chwilę odpoczynku, że nie muszę się tak skupiać już mocno. Dlatego oczywiście mam tu kilka ciekawostek. Pierwszą, pierwszymi oczywiście będą na te e, kwestie Aku Aku, które ma ich aż pięć, co ciekawe, dlatego... O, o, dlatego Aku Aku dajesz. A, chwila, zaraz, chwila, moment, ja tu zrobię jeszcze raz, bo przecież zapomniałem pokazać jego. Łumpazuki. Łumpazuki. Owocowej bazuki. Dla mnie to głupio brzmi. Zapomniałem, że przecież to mam. Tylko czekajcie, ja tutaj to zrobię. I powiem pierwszą kwestię, więc Aku Aku, szykuj się. A, o, przyciskając przycisk L dwa mamy takie coś. I wystarczy, że strzelimy tym kółkiem i proszę bardzo, mamy. Bardzo to jest pomocne w przypadku, jeżeli ten. Robimy oczywiście let's play na sto pięć procent i na przykład tu też się przyda. No niestety akurat Łumpazuka ma to, że zbiera te jabłka, które mogą nam ten yy, trochę przeszkadzać. O, tutaj też może to nam pomóc i super. I czas na pierwsze kwestie, oczywiście Aku Aku, tak więc dajesz.
Mm-mm. Bazuka jabłkowa jest potężna przeciwko dużym robotom. Użyj przycisku L dwa.
Druga.
Możesz także użyć podwójnego skoku, a następnie ataku spinowego.
Trzecia.
Jeśli masz czerwony diament, spróbuj udać się na jurajskie bagna.
Czwarta.
B B T to samotny mały dinozaur. Co się stanie, jeśli zdobędziesz żółty diament?
I piąta.
Czy masz niebieski diament? To szansa na rozwiązanie klątwy piramidy.
No i w sumie tyle można powiedzieć. Tym razem nie padłem, jak on to mówił, więc Aku Aku tym razem mamy szczęście. I takie juhu! Oho! Gdybyśmy mieli tutaj właśnie tą zieloną ścieżkę, to byśmy mogli przejść na specjalną, czyli kolejny etap, w którym trzeba będzie zdobyć... O, ty! Już to się chciało otworzyć, widziałem właśnie, że już się tak plik robiło. Ale na szczęście mieliśmy tu szczęście. To jest dosyć długi poziom, dlatego trochę tak się nerwicuję, bo wydaje mi się, że to jest chyba jeden z najdłuższych poziomów, może nie nawet najdłuższy z całej gry. Dobra, czekajcie, ja tutaj poczekam, bo ja się yy, boję. E, poczekam, dobra, czekaj, czekaj. No, chowaj się, dziękuję bardzo. I dobra, ciekawostkami są tu, ciekawostki tu są takie, a nie powiem, bo przecież ten, a jednak może powiem. <laughs> Bo właśnie padłem i wróciłem niestety w to samo miejsce, w którym miałem ostatniego checkpointa. Dobra, spadaj. I tak, pierwsza ciekawostka jest taka, że ścieżka właśnie tego zielonego klejnotu pierwotnie miała być ścieżką fioletowego klejnotu. Więc to jest jakaś ciekawość. No dlaczego ty się ten nie chciałeś zniszczyć? Ty cholero jedna. O! A, tak też można, dobra. Przynajmniej dobrze wiedzieć. Tym razem źle zrobiłem. Źle, źle, źle. O, to będzie długi odcinek. To będzie bardzo długi. Dobra. Ale kontynuując. Druga ciekawostka jest taka, że runda bonusowa tego poziomu zawiera najmniejszą ilość owoców Wumpa w grze. Nie pamiętam, ile tam dokładnie było, ale wiadomo, że jest najmniej. No i chcę już iść do następnego poziomu. Nie pozwólcie mi cały czas ten, tutaj padać, bo mam powoli tego dosyć. O, dobra. Spadajcie obydwoje. I tutaj poczekam. I siup, i siup, i siup. I lecimy dalej. Trzecia ciekawostka jest taka, że według nieoficjalnego przewodnika na tym poziomie było osiemdziesiąt osiem skrzynek zamiast osiemdziesięciu siedmiu. I ostatnią ciekawostką jest to, że ten poziom ma najkrótszą alternatywną trasę w grze. Więc jeżeli chce się oczywiście przejść to, to bardzo szybko się oczywiście to przejdzie. Idziemy! Idziemy, czekamy i lecimy dalej. Tak, to niestety tego nie rozwala, więc szkoda. Raz. Dwa. Dobra, tyłek wystawiony, spadaj. I wreszcie koniec, wreszcie koniec tego poziomu. Ile ja tu razy padłem? Chyba z osiem albo dziewięć razy. Nie licząc oczywiście tego, nie licząc yy, Tutaj momentu, w którym wyciąłem oczywiście nagranie, ale dobra, kryształ leci na miejsce. Tamtymi zajmiemy się kiedy indziej. Czas na poziom numer dwadzieścia dwa, czyli Orange Asphalt, czyli w tłumaczeniu pomarańczowy asfalt. I to jest od razu powiem nawiązanie do y, poziomów, tak, znaczy do filmu tak zwanego Red Asphalt, czyli oczywiście czerwony asfalt. Jeżeli ktoś nie oglądał, to polecam serdecznie z całego serca. O kurde! I chyba tutaj znowu skiepściłem. Muszę jakoś się nauczyć tych startów, bo nie umiem no ich dobrze robić. Tym razem, jak widać, wyścig odbywa się na tle zachodzącego słońca, a panowie policjanci się tym razem obudzili, dostali świeże donaty i tak stwierdzili, o takie, stary, wstawaj, możemy teraz się pokręcić. I właśnie oni się tak kręcą w kółko i tą z powrotem. O, czeka nas ostry zakręt, uwaga. Dobra, skręciłem. Ale tu już muszę niestety zahamować, bo mi zablokował drogę. Ale tu mi już nie zablokują. Mam jedną tylko ciekawostkę dotyczącą tego poziomu i nią się zajmę. Uuu! Zablokował mi drogę niestety. Bo gdybym teraz tak wjechał w niego, to niestety ten. To niestety bym w niego uderzył. I obawiam się, że znowu <laughs> będę musiał powtarzać ten poziom tak jak to było za pierwszym razem. O! Chociaż może nie. O, na razie dobrze, idzie, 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 idzie. Dobra, mam w nosie te skrzynki. Niestety już tu nic nie poszło. Mimo że się długo trzymałem na tym turbo. A, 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 a. Dobra, jest okej. Jedyną ciekawostką, jaką znalazłem, nie uderzyłem w tego pana, pana policjanta. Nie krzycz mnie, dobra? Nie krzycz mnie. Ale on na mnie nie krzyczy, <laughs> tylko prosi, żebym dobrze jechał. O! O, o, muszę zahamować. A tam jest już tak ten, nie zgadnę, tam już jest meta, prawda? Tam już pewnie jest meta. Bo może jeszcze zdążę, może jeszcze mi się uda, może jeszcze ten. Może to jeszcze nie koniec tego wyścigu. Dobra, hopa! I hopa! I jeszcze jedna hopka, hopa! I jeszcze jedna hopa! I wygrywam jednak ten wyścig. Nie zdobyłem czterech skrzynek, ale to już nieważne. Następnym razem się zajmiemy, ale jednak się udało. Myślałem, że jednak ten, że nie uda się przejść tego poziomu, ale się udało na szczęście od razu. Pomijając te skrzynki oczywiście, ale jestem z tego przynajmniej bardzo zadowolony. No cóż, kryształ leci już na swoje miejsce i jest bardzo w porządku. I myślę, że na ten moment możemy sobie zakończyć ten odcinek. Pewnie krótki wyjdzie albo długi przez to, że tam padałem po nie wiem ile razy. Ale tak jak już kiedyś powtarzałem, czasami w let's playach musi tak być, że musisz popadać parę razy, aby coś akurat wyszło. Tak więc ja się tu już z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!